Witam, pozdrawiam serdecznie. Jesteśmy właśnie u celu. Tam jest opuszczony domek. Chciałem pozdrowić wszystkich leśnych towarzyszy, udanych wędrówek, bezpiecznych. Ja właśnie sobie trochę lekko rozharatałem prawą rękę, schodząc z ambony. Piękny spływ rzeczki. Tam proszę spojrzeć. Może uda mi się przybliżyć. Przemierzymy sobie trochę dalej. Ogólnie pamiętam, kiedyś mi tu gościu zastał. Ja sobie gotuję jakieś 2 lata temu. Tak, będzie 2 lata temu. Fasolkę czy coś ja sobie gotuję. On do mnie mówi: panie, wszystkie ryby pan nam wyłowi. Ja mówię: nie, ja to w innych celach tu przyjechałem. Ech, pięknie to jest. Nie ma tak jak w lesie i nad rzeką jeszcze. Mogę tylko inne ubranie założyć. Tam gdzieś ptaszki. Nie wiem dokładnie w którym miejscu. Chyba tu gdzieś, o tak. Jak widać, rzeka bardzo piękna. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.